Jak Państwo już dowiedzieliście się z mediów, bo sami przekazywaliście taką informację, pierwszy raz do Polski przyjedzie legenda numer jeden światowego rankingu Ronnie O'Sullivan. Dziś wraz ze mną pan Adam Dubas, totalizator sportowy. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
I ten młody człowiek, Mateusz Baranowski, mistrz Europy do lat siedemnastu, wychowanek zielonogórskiego klubu Hot Shots. W tym roku turniej będzie wyglądał zupełnie inaczej niż w roku ubiegłym. W roku ubiegłym skupiliśmy się tylko i wyłącznie na show. W tym roku pokazujemy sport. Jednym z kluczowych elementów jest to, że pierwszy raz będziemy grali turniej, przegrany zawodnik odpada. Będzie czterech zawodowców. Ronnie O'Sullivan, aktualny mistrz świata, Liang Wenbo, Jack Lisowski. To są zawodnicy, którzy nie byli ani razu w Polsce. Ja mam nadzieję, że kibice poza Ronnim O'Sullivanem czy Ali Carterem będą też mogli oglądać wspaniałych polskich zawodników. Polak będzie grał z zawodowcem i będą cztery pary, Polak zawodowiec. Przegrana para będzie odpadała. Jest zakontraktowany też mecz na godzinę dwudziestą trzydzieści, Ali Carter i Ronnie O'Sullivan. Natomiast ja również mam zakontraktowany mecz z Ronnim O'Sullivanem do trzech wygranych.
Jeśli chodzi o mnie, to e, jesteśmy e, w sumie zadowoleni z zeszłego roku, ze współpracy e, z panem Marcinem i z organizacji tego turnieju, ze współorganizacji tego turnieju. E, I w związku z tym w tym roku podjęliśmy też taką decyzję, że będziemy to kontynuować.
Jak Państwo wiecie, co roku skupialiśmy się jako organizatorzy na tym, aby promować dyscyplinę wśród dzieci i młodzieży. W tym roku również przy eliminacjach turnieju Lotto and Hot Shots Masters wystąpią dzieci. Będą te eliminacje trzeciego czwartego listopada i dzieciaczki do trzynastego roku życia. Dwóch przejdzie z tych eliminacji po to, by zmierzyć się z Ali Carterem i Liangiem Wenbo. A więc czeka nas na pewno jeszcze kilka niespodzianek.
Ja osobiście będę, jeżeli mi się uda zakwalifikować, grał trzeci raz pod rząd. W ubiegłych dwóch latach zdobyłem kwalifikacje i, i rok temu grałem z Seanem Murphym, przed rokiem, dwa lata temu tak samo. No jest to coś bardzo, bardzo fajnego i życzę każdemu, żeby mógł jako zawodnik, który jest na takim etapie młodego wieku, bynajmniej jak ja, spróbować. To jest duże doświadczenie, fajna przygoda. Co jeżeli mogę powiedzieć o Ronnie O'Sullivanie, to jest, to jest postać, która jest bardzo, bardzo rzadko dostępna dla ludzi. Ja rozmawiam jeszcze z ludźmi po całym świecie, przykładowo w Niemczech snookera ogląda dwa i pół miliona telewidzów i jeżeli przyjeżdża Ronnie na pokazówkę, ludzie płacą po sto dwadzieścia euro wpisowego na turniej, przychodzi komplet tysiąca ludzi, przysięgam, to nie są kłamstwa, na turniej i wykupują te bilety w ciągu naprawdę paru tygodni, bo to jest taka postać, którą oni uwielbiają, to jest taki typowy showman.
Czy no zawsze jest tak, że na początku, kiedy się zaczyna y, grać, to jest, no, każdy się denerwuje. Zresztą przez cały mecz, ale najgorzej jest na początku. A potem już jest lepiej.
Dla nas na pewno jest to potężny rozgłos jako, jako dla naszego miasta, dla regionu, dla Polski. Myślę, że każdy na tym skorzysta, mając takie sławy u nas na miejscu. Firmy, sponsorzy, media, ludzie, którzy mieszkają w Lubuskim i, i, i w Zielonej Górze, bo nie oszukujmy się, ale nazwisko O'Sullivan jest to jedno z najbardziej rozpoznawalnych naz- nazwisk sportowców na świecie. Myślę, że Ronnie O'Sullivan, skoro w tym roku dwa razy wystąpił w Europie i przyjeżdża na zaproszenie do Zielonej Góry, to o czymś to świadczy. To świadczy o tym, że bardzo poważnie nas traktuje. Trzeba przypomnieć, że tydzień temu był rozgrywany turniej zawodowy P T C, gdzie Ronnie O'Sullivan nie pojawił się, Ali Carter się nie pojawił, gdzie był to świetny turniej, powtarzam, kilka tysięcy ludzi w Gdyni zasiadło jako kibice, a Ronnie będzie w Zielonej Górze. I to zrobili tak naprawdę ludzie, którzy dwa lata temu ze mną współpracowali, rok temu. To nie jestem ja sam. Trzeba pamiętać o sztabie, o sponsorach, o mediach, trzeba pamiętać o ludziach, którzy się przyczyniają do tego, bo aktualnie przy turnieju pracuje ponad czterdzieści osób. Może tego nie widać, ale proszę mi wierzyć, w Warszawie, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Zielonej Górze ludzie ciężko pracują po to, żeby na halę C R S przyszło trzy i pół, pięć tysięcy ludzi. Dlatego wy jesteście najlepszym widzem, najlepiej ocenicie, czy w tym roku mamy lepszy turniej, będziemy mieli lepszy turniej, czy jest tak samo, jak było w roku ubiegłym. Powiem Państwu szczerze, że pierwszy raz nie boję się o to, co będzie działo się na turnieju, jeśli chodzi o zainteresowanie, bo ludzie z całego świata o tym piszą i fajnie, że sercem zawsze byłem z Zieloną Górą i jestem i mam nadzieję, że to Wszystko się przyczyni do tego, aby o nas mówił cały świat poprzez imprezy, które organizujemy.
Panie Adamie, czy pan również gra w snookera? Wyczynowo, amatorsko, dla przyjemności?
Znaczy to, czy gram, to raczej za dużo powiedziane. Ja próbuję trafić kijem w kulkę i to jest moje całe granie, także myślę, że dzięki panu Marcinowi moje umiejętności z jakimś z czasem staną się lepsze, natomiast w tej chwili to jest taki poziom raczkujący raczej.
Uważam, że projekt Start-Sport jest bardzo pozytywny i, i, i jest to fajna dziedzina przekazu, alternatywy, jak można inaczej spędzić czas. Jest to pokazanie ludziom, że kluby potrafią się ze sobą łączyć i dawać przede wszystkim ludziom, którzy się pogubili, potężną alternatywę. Miałem epizod, że jeden z moich uczniów pogubił się, wrócił do sportu i on był dla mnie wygranym. To, że on nie zdobywa medali na Mistrzostwach Europy, świata, nie, on, on fajnie spędza czas, e, wspaniałych ludzi poznał. Spotykamy się dzisiaj też w klubie. Jak widać, zainteresowanie snookerem jest też poważne, duża moda jest na snookera i czy to jest snooker, czy to jest inna dyscyplina sportu, to trzeba pamiętać jedno, cel jest jeden, po to, aby zarażać ludzi pozytywnym sportem i tak naprawdę później każdy wybiera coś dla siebie pozytywnego. Klub Hot Shots powstawa, powstawał siedem lat temu. Prowadziłem go ze świętej pamięci swoim bratem Damianem Niczkę, który trenował Mateusza Baranowskiego, pomagał Adamowi Stefanowowi. No i to są, to są takie rzeczy, które, które cieszą, tak, że ta passa jest dalej promowana, a to są fajni ludzie, to są ludzie, którzy przychodzili, prosty przykład, tutaj Antek biega, ośmiolatek, ktoś przychodzi do klubu, on daje mu piątkę i mówi: cześć, jestem Antek, czy zagramy, tak?
Moje początki to, to były wspólnie z rodziną nad jeziorem. Miałem około dziesięć lat. Jeździłem co roku, co roku nad jezioro koło Sławy i były organizowane niedzielne turnieje. Początkowo zawsze w nich przegrywałem. Wszystkie pieniądze, które miałem, zbierane na wakacje, przeznaczałem tylko na bilarda, bo to mi sprawiało przyjemność. I grałem ile można było, chwilę się kąpałem, grałem i następnego roku, kiedy wróciłem, pod koniec lata wygrałem jeden puchar. Dzięki temu pucharowi chciałem mieć ambicje, aby ich zdobyć więcej. Po prostu tak mi się to spodobało i szukałem jakiegoś ośrodka w Zielonej Górze. Najbliżej domu jestem z Kożuchowa i znalazłem u Marcina. No i do dnia dzisiejszego trenuję i, i mam około, mam chyba czternaście medali Mistrzostw Polski, jeden Mistrzostw Europy i, i to wszystko idzie w dobrym kierunku, żeby, żeby osiągnąć dobry snookerowy poziom.
Zacząłem grać w klubie, ale to było jeszcze w starym klubie na Wrocławskiej, e, też którego prowadził Marcin. No i miałem wtedy dziewięć lat. Przychodziłem z dziadkiem, pamiętam jeszcze. No i nie dosięgałem do stołu, więc musiałem zaczynać od bilarda. No i grałem w pół roku w bilarda. Potem przerzuciłem się na snookera.
W Mistrzostwach Zielonej Góry teraz na Winobraniu to mój rekord był, doszedłem do jednej ósmej finału i grałem z Bara- Mateuszem Baranowskim, mistrzem Europy do lat siedemnastu. Na ogół czasami wygrywam, czasami nie. To jest sport, wszystko się zdarza.